Elo, siemandero, gracji z Kiwerzenem, witam serdecznie w odcinku, tym razem z golfa. Przyszła kryska na matyska, dziadziu sobie lubi postrzelać, bo to typowo dziadkowa gierka, więc zagramy sobie w golfika. U, K, K, U, U, u chłopaków na kanałach golfów już było sporo, ale u mnie jest to pierwsze, dlatego zostaw łapkę w górę, kciuk w górę, yy, rączkę w górę, paluszka w górę i co, zagramy sobie z kolegami. Cześć chłopaki.
Tam.
Cześć, dzień dobry, panie Michaelu.
Siema, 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 chłopaku.
No i ustawiłem mapę, mam na chyba jej nie było, tak myślę, bo ich tu nie ma jakoś full, wypas dużo, ale jest ta ustawienia, jakby się zastanawiali, to kolizja oczywiście włączona, dwadzieścia shotów na rundę, freakam jest, jest super, trzy minuty na rundę, to co?
Elo.
Lecimy chłopaki, kultura oczywiście na odcinku, tylko przez pierwszą minutę, wiecie jak jest, no coś.
Wiadomo.
Już odliczam, dziesięć sekund jeszcze.
Nie było tej mapy, fajna jest.
O, nie było, no.
Nie było jej?
Nie było, nie było.
Flikam był C?
Nie było?
Czyli jakieś takie?
Oj, oj, oj.
Kurwa, ciężka będzie.
Dobra, lecimy na dwa i pół.
Kurde, felek, kartofelek. Prawie za pierwszym.
Aha, wybiło mnie.
Aha, dzięki, Michael.
No u mnie się odjebało i za trzecim będzie.
Miałem mówić. E... Ale Michał, właśnie to jest gra dla takich, wiesz, perwoli starszych, więc to jest gra akurat idealnie dla ciebie.
No ta. Był ktoś na pierwszym, nie, nie?
Nie, za jednym chyba nikt.
Nie, nie.
Za czwartym to lipa.
Ale starych perwoli mówi, a stary perwol, dlatego mówiliśmy perwol na wyjeździe.
No dla takich bogatych starych ludzi, stary.
Bogaty, bogatych starych ludzi, nawet ciastko mamy za bogatego, już moja dusza jest bogata. Yy, ale dziwna jest ta muzyka.
Ej,
Chyba trzeba
Okej, w dziurę
ale nie
wyłączyć, co?
trzeba trafić.
dodaliście jednej ważnej kwestii o perwolach, no. Najważniejszej, że tak powiem, bo są stali, bo, starzy, bogaci i co robią?
Czekajcie, ja sobie tą muzykę. Yy, music czy master?
No kurwa. O, ja pierdolę, ale się odjebało.
Lipa.
No, odjebało się w chuj.
No, odwaliło się.
A dobra, ty tu mnie wyjebało. Dobra, Rysiu, kurwa, spierdalaj!
Odwaliło się na maksa.
<laughs>
Dobra, pierwszy lecę.
Dobra, dam tą muzykę. Może być widzowie ta muzyka z tego?
Ja pierdolę, no nie wierzę, kurwa, nie?
Ja pierdolę, będzie w pięciu i chuj.
Znowu w czterech, ale lipa jest.
A, bo tu jest tak w miarę ciężko.
Sześciu nawet, kurwa.
No nie wyszło źle. No wyszło źle w chuj.
Ale lipę odwaliłem, w pięciu teraz zagrałem, a mogłem w dwóch.
Ta, mogłeś no w jednym.
No, no dobra, nieważne.
Aj, aj, aj. Uuu, a może, aj nie.
Ale przynajmniej nie spadłeś.
Kurde, dwa od tego.
Dziwne takie zakrzywione powierzchnie, to jest dla profesjonalistów.
No. A i tak pierwszy. To kto dał tak szybko? A to Gąska tylko dał lepiej w sumie.
Hmm, hmm, hmm.
Dobra. Dlatego nigdy nie grałem tej mapy.
Dziwna jest chuj, tak szczerze.
Dobrze.
Jakbyś mnie kurwa kopnął, Rysiu, to bym ci w oko musiał kopnąć.
<laughs>
A mnie wpierdolił natural, ty,
Pagąskę ty. I wy,
O, zajebiście, dwóch.
dzięki.
wydupcaj stąd!
Dwóch.
Czekaj, ja pierwszy.
Dla ciebie, nie, wydupca naturala, co?
Tak.
Natural, ty mi pomogłeś w chuj.
Pomogłem ci?
No, dzięki, dzięki.
No widzisz, jestem dobry dla ciebie.
Chciałem pod kątem, a tu chuj. W dwóch pewnie Gąska zrobił, nie? Kto zrobił w dwóch?
No, w dwóch.
W dół zrobiłeś? Wszyscy w dół zrobiliście, czy nie?
No ja w trzech.
Ja w dwóch, no.
No to na spokojnie.
Ajajaj. Ej, to muzykę macie w tej gry, czy nie?
No, mamy,
Tak.
Ta.
mamy.
Tylko taką cicho mam.
Chyba jest jak nieszczęście.
Ale tak wkurwiająca.
Kurde, gdzie tu się leci?
O kurwa, ale ciężko.
Na, na blat.
Tu stołem? Nie, no stołem nie. Ta, chyba stołem.
Aha, ale to trzeba wycelować ten stół jebany.
A nie jednak... Zaraz.
Ej, dobrze spadłem chyba.
Ty, a skąd my jesteśmy?
Nie musisz na stół, możesz naokoło.
Widzę, widzę właśnie.
Ale ktoś dobrze wycelował chyba, widziałem.
Dobra, walę trzy.
Trzeba na stół, czy nie?
Kurwa.
Trzeba, trzeba, no.
Ale gówno odjebałem.
Ja to samo, totalna pizda jest.
Ja pierdolę, ale zjebałem ostatnio.
Też zjebałem, byłem na stole już prawie, nie?
A, kurwa. A ja pod dołkiem zjebałem, mogłem w jednym ruchu mniej, kurwa.
Się zagubi, żeby zrobić to, więc może my to zrobimy.
Kurwa, ale lipa.
Kurwa.
Pa, pra, prawie za,
Blachu za jednym strzałem prawie wleciał.
Oj, za mocno.
Nie za jednym, tylko za piątym wleciałem, ale
Znaczy, no ale udało ci się.
za piątym, ale prawie na raz ci się udało, bo ty
ja... ja...
Kurwa, za
cały czas na starcie
No to...
mocno!
kurwa stałeś.
O ja
Ja cały czas tym
Będzie boleć, będzie
pierdolę.
stołem chciałem uderzyć, nie?
boleć mój wynik.
Ja spadnę nisko.
Ale Kuba ma... O.
A ty za ile?
Za ósmy.
Ile ten?
Ale do Kuby nadrobiliśmy chyba, ja byłem chyba w przejściu. I ta muzyka
Polska w ośmiu chyba.
A ty dygasz?
jest...
No kurwa, za dziewiąty.
Dziewięciu.
Ja to muzykę jeszcze to nie my...
Ja miałem w pięciu chyba.
No to tyle samo co ja, to...
My ta muzyka.
Ja na sam dół chyba spadnę.
Kuba... Ty, Murzyński!
O. No spoko jest, no. Na spokojnie, wiesz?
Ciągochuj tutaj jest pierwszy.
Gdzie tu się idzie tutaj, tam, okej, dobra.
O co tu chodzi, ty?
Ale żebyś się kurwa pytał.
Okej.
Gdzie to się idzie?
No tam na wprost chyba, wiesz?
Trzeba skoczyć chyba, czy nie?
O kurwa, ale lipa.
Tam trzeba przeskoczyć na ten...
No i tak, dobra, dobra.
No.
Hej! To było blisko.
Oj.
Bo nie zapamiętam za ile wcisnąłem. Dobra, daję na tym.
Kurde, no czemu nie za pierwszym? Ja pierdolę.
Ta, ty za pierwszym byś chciał. To za pierwszym.
Sorry, za drugim, za drugim.
Dobra. Bo Natural jest z nas najstarszy wszystkich.
No kurwa.
To jest Tiger Woods ten. Michael Jordan w przerwie między mistrzostwami N B A. W
Ja pierdolę,
I po co poszedł grać w
dziewięćdziesiątym trzecim.
lipa.
golfa, tak?
Ta, w golfa poszedł grać. Nie, sorry, on w baseball poszedł grać. On grał w, w golfa,
No właśnie, baseball, jeden chuj to.
Nas...
to on grał sobie, o, hobbystycznie na pieniądze. Powinniśmy na pieniądze grać tej, o. Bądź jak Michael Jordan na pieniądze grał.
No to wynajmuj człowieku, kurwa, pole golfowe, to idziemy grać na pieniądze, a nie ty, kurwa, jak jakiś dla
Tak.
Nie, bo jak, jak Gąska i Ciastko na nazwisko mieli taki jak golfowego miał w rękach, to nie wiem, czy to będzie dobrze, wiesz?
dziadków.
Tak mi się tylko
Mm, to nie można.
O, co tu się dzieje, ty?
wyda. Ty wózek i chuj.
O co tu chodzi?
Ten wózek możecie wypchać chyba, stary.
Albo można się nim przejechać tej. Dobra, ja próbuję jechać na wózku.
<laughs> Dziadek pasuje na wózek.
Ale farcik. Ja pierdolę, proszę, stój, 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 stój.
Dobra, ja na wózek czekam. Pójdź z tego wózka.
Ja pierdolę.
A tragedia.
No, dzięki, Michał. To za kurwa.
<laughs>
Zaszkodzić chciałem. A zaszkodziłem?
Trochę.
Trochę.
Nie!
Ajajaj. Ty, prawie no Tuśka.
O, dzięki Natuśka, na ciebie zawsze można liczyć.
Weź mnie smyrnij. O.
Zjebaliłem sprawę teraz bardzo, nie?
Ty, pomogłem ci, odbiłeś się ode mnie.
Ja pierdolę, spadłem.
Nie, to chyba ci się zepsuło. Dobra, Rysiu, Rysiu to już wiadomo, że retardinio na końcu.
Pięć, aby.
<laughs> Haha, jeszcze się sturla.
Ja pierdolę, no nie wierzę.
Dlaczego wózek? Aj.
Ale co ten wózek robi?
Michał?
Dziwne, nie? Bo może da się nim jakoś ten...
Nie no, podejrzewam, że przeszkadza.
O.
Ja
Ja pierdolę.
Zaraz zobaczymy, pojedzie.
pierdolę, ale on jest kurwa głupi jak but.
No.
Ja pierdolę, człowieku, weź. Jeszcze znowu, patrz, patrz, patrz.
Zostaw Rysia w spokoju.
Patrz, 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 spadnie.
<laughs>
Kurwa mać.
O, Rysiu, Rysiu, jak się cieszę, że jesteś, kurwa. Dzięki tobie nie da się być ostatnim, no.
Nie no, Ryś...
No i tak was.
A
No kurwa znowu.
Znowu spadnie!
spadnie, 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 no
Rysiek, ty...
Nie.
spadnie.
Dobra.
Parcik.
Ja pierdolę, lipa.
Ej, duch jakiś tam po lewej śmiga. Ciastko to twoja trzeźwość.
O.
Nie mogę.
Duszek Kacperek jest.
Dwunastu, co za śmieć.
Rysiek, co ty robisz? Co ty, Rysiek, robisz?
Amatorka jakaś poszła.
Dziwken z trzy przewagi ma.
Co ty odwalasz?
Przewagi.
No nie wyszło, stary.
A, nie wyszło.
Jak nie wyszło, to spoko.
A ty...
A ten duszek co robi? Zobaczymy zaraz.
Nie wiem, idźcie, zobaczcie.
Patrzymy.
Ty odpycha, odpycha, frajer.
Wypycha duszek.
Ciastkowi to pomoże.
No, dziękuję.
O kurwa, ale zjebałem, ale zjebałem.
Dobra, czekam aż duszek odleci.
Ja pierdolę, duszek, ty kurwo bita.
Chciałem go wykorzystać, ale jednak nie da się.
O.
Dobra, kurwa. Nie, ten duszek to syn kurwy jest zwykły jebany.
<laughs>
<laughs>
No ale teraz mnie wypcha śmieć.
Ja pierdolę, ale dałem Liptoneusza.
A jednak.
Ja pierdolę, nienawidzę tego duszka, kurwa, frajera bitego.
Dalej, Michał, jedź. Jedź pierwszy. Jedziesz tam, Michael?
Że już ruszyłem.
Ja pierdolę, na poprzedni dołek się cofnąłem.
No, na pewno, kurwa.
Ej, tak, spadnij se, spadnij se, kurwa, przez tego duszka, tak.
Ja pierdolę.
Chodź mnie wypchnij, frajerze bity.
Nie!
<laughs> Natura się wybił?
Ciesz się, ciesz. No.
A ja specjalnie, kurwa, że na to musiał ruch zmarnować, kurwa.
Ale ja wiem, że ty ten...
No ale to ta, taktycznie to w golfach, to...
Mi się, mi się nie chciało czekać po prostu.
Ale to jest gra, to jest wojna, jesteś kurwa na wojnie. Nie ma robienia sobie loda.
Ja główne sztyki
Jesteś na wojnie, walczysz, rozumiesz, kurwa.
nadrabiam.
Rozumiem, rozumiem, no.
Chuj, No.
Dobra. Oj, oj, oj.
Dobra, gdzie tu jest ten? Który to jest? A to jest ten.
Okej.
Tu pyk.
No ta, i se spadnij, tak.
Masz, natural, pomogę ci. A, wazon się kurwa zrespił akurat.
Słuchajcie, tu.
Kurde, cze- co jest? Czemu mnie cofnęło?
Aż ci pomogę.
Ja, czemu mnie cofnęło?
Nie wiem.
Jesteś łakiem zwierzakiem, czy coś, ten?
Ojej, żeby teraz jeszcze na raz to zrobić, to ciężko będzie.
Ja pierdolę.
No.
Dobra, kurwa mać. No ja pierd...
<laughs> Ale lipa jest, nie? Ja nie, nie rozumiem, czemu mnie po prostu cofnęło.
No ja mogę o jedno mniej, akurat mi się wazon wtedy zrespił.
Kto tu najwięcej najszybciej zrobił?
No chyba ktoś z nich, nie?
Rysiu pięciu.
Nie, Rysiu, Rysiu, Rysiu.
Rysiu, Rysiu.
Rysiu nadrabia już do leszczy.
Hmm. A chuj, zaryzykuję.
O kurwa.
Okej, nie wyszło źle.
Ale odpierdoliłem kakarakę, kurwa.
Tragicznie wyszło, kurwa.
No wyszło średnio.
No w chuj wyszło. No ja... O kurwa! Ale odjebałem ryż tej. Dobra, przegrałem z tę
Naturalson!
No.
rozgrywkę. Ty, a to jest dobre to, pyk, pyk.
Naturalson dał czadu teraz.
O kurwa i spadłem.
No ja chciałem w to trafić.
Kurwa!
Ale dobra, trochę w lewo, widzowie, i...
Ale lipa jest.
I będzie git.
Kurwa, zjebałem.
Ale lipę odpaliłem, ja też.
Kinezyjne zagrywki trzeba jakieś, wiecie.
Ja pierdolę.
Kurwa, no jak tam wskoczyć? Jak ty, Rysiu, tam wskoczyłeś?
Chuj cię to boli.
Aha, okej. Nie możesz powiedzieć
No, chuj ci to boli.
No normalnie, no odbiło, odbiło mnie i tam wskoczyłem, no.
normalnie, kurwa, kretynie jebany?
A i tak mam w dużej ilości ruchów, więc...
A trzeba, naprawdę trzeba się odbić od tego gówna?
Nie wiem, jak trzeba to zrobić, tak szczerze, wiesz?
No, trzeba się odbić od tego gówna.
A, no to fajnie, kurwa.
A jak polecam z odbijaniem, to mnie cofa wtedy.
Ja z respa tam wskoczyłem jak coś.
Tak kurwa z respa.
Nie da się odbić od tego gówna, bo się przed chwilą odbiłem od tego gówna.
No z respa wskoczyłem od razu na ten, na tą ostatnią tą.
O.
Za trzecim albo czwartym razem <laughs> ale wskoczyłem.
No.
Jebany.
Nie, nie trzeba było się odbić od tego coś, jak, jak coś dygas.
Ja pierdolę. Nie wytrzymam z tym ścierwem.
Dobra, ale to jest kurwa już prank jebany, co, co się odpierdala kurwa, że leci na dołek normalnie się kurwa przeturla po dołku i wypierdala mnie z niego.
Widzowie, lipa jest.
No jest, bo Rysiu jest kurwa, śmiejcie się z Rysia, Rysiu jest potężny.
Potężny głupi jesteś.
Ja się nie śmieję z Rysia.
No i widzowie, chuj, minął czas młodzieńczy z tej olimpiadzie, no. Co mam <laughs> powiedzieć, kurwa, no.
Jeszcze paraolimpiada ci została.
O, no spokojnie.
Tą kaczką, kurwa. Dziewięć, kurwa, ten w pięciu dał. Ja pierdolę, ale spadek. No weźcie tego naturala wybijajcie.
Też lipę odjebałem.
Hmm.
Dobra, jakiś debil mnie kurwa popchnął, nie?
Ajajaj! Ale było bliziutko.
<laughs> No dalej, Michał, jedź.
Co chcesz ode mnie?
Ja pierdolę, no to no dobra, stoimy.
Ja, ale jestem, no oglądam mapę.
Spoko. No jedziesz czy co?
<laughs>
Ja pierdolę.
Mo- mocni jesteście, kurwa, nie?
To natural, o to ci chodzi.
Wybij. <laughs>
Oj, gicio.
<laughs> No trzeci raz mam tak z tym dołkiem pierdolonym, no kurwa, to jest już prank.
Ja dalej na respie jestem. Pierdolę, nie próbuję na raz, lecę normalnie.
Tylko cztery natural? Kurwa, jak?
No.
Ja to... Oj, oj!
Jedź. Będę czekał, kurwa.
O to chodzi.
Mhm.
O, Gąska dobry ruch tutaj poszedł.
No, porwałem na respie ciągle na jedno, ale chuja wyszło. Zmarnowałem pięć ruchów.
Dziewięć, cztery, pięć, kurwa. No nie no, muszę nadrabiać jakoś. To jest dupa. Trzeba liczyć, że koledzy odjebią warzywo i tyle. Trzy, natural w pięciu.
Ja jeden punkt naturala, tylko straty.
A i tak dobra jest ten gąska, także nie, nie ma lipy.
Jebany kozioł.
Ty. To kozła trzeba przeskoczyć jakoś.
Pevora?
Tak, Pevora, koziołka.
O, ale dobrze, ale dobrze się stało.
Kurwa, wypadłem. Niesamowite.
Oj, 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 źle się stało.
Kurwa, tragicznie się stało.
Udało się w trzech.
Kurwa macie, jakim cudem to nie wpadło?
<laughs>
Natural, o ty.
<laughs> Ja pierdolę.
Kurwa, mam, miałem też w trzech, a w czterech wpadłem jak debil.
Mamy na równo ten, Grzesiu.
A mistrzów dwóch, czy co? Ta, mistrzów dwóch.
A mistrzu dwóch.
Ty nadrabiam, nie, jest, nie masz takiej tragedii, że to nie, że tam kakarek odjebałem. Czy tu musi fokus cały czas? Tu od tego zielonego można się odbić tutaj. Chyba. Nie, gdzie jest to pokazuje Tom?
Ja nie wiem, gdzie tu iść totalnie. Można się od zielonego odbić? Kurwa mać.
Od tej książki.
Ja się też tak patrzę.
Nie od tej, od tej drugiej.
Uja się da.
Czy macie?
Ojojoj. Chuj, popróbuję.
A gdzie tam trzeba wlecieć, kurwa, z tego?
No ty, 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 ty kurwa koziołku jebany, no.
A wiecie, że macie śro środkiem przejście?
No i chuj w ten środek.
Cicho.
Natural, kurwa, na kanapę poleciał.
I kurwa środkiem.
Żeby se poleżeć, żeby se poleżeć i odpocząć, kurwa.
To znaczy środkiem, między półkami.
No, mam na spokojnie, wiesz?
Aha. Za mocno. No chyba środkiem się bardziej opłacało.
No bo to...
No w chuj.
No tak, oczywiście.
A gdzie kurwa w ogóle stąd trzeba iść?
No masz flikama na C.
Niesamowite.
Ilu ich zrobiłeś?
Ja w, nie wiem, czterech?
No to jest spierdolone!
Pięciu? Nie wiem.
Ja też coś takiego.
Albo w trzech? Finished on par mi wyskoczyło, także bardzo możliwe, że najlepiej zrobiłem.
O kurwa.
Nie wiem.
Ja w dziesięciu zrobiłem.
Andrzeju, nie denerwuj się, na spokojnie.
Mhm.
Andrzej jest najmłodszy chyba z nas, jak to gra dla startów.
To, to prawda, no.
Gąska chyba jest młodszy.
A to jest jakaś halloweenowa mapa ogólnie, ej.
Nie wiem, kurwa mać.
A zresztą widzę, że u mnie nie ma takiej toksy i się nie wyzywają, kurwa. Jakby, jak wiecie, jakby z panem Owacem kręcili odcinek. A jak ja, ale u mnie, ale jak jestem na odcinku, to to nic dużo nie zmienia.
No, zaciąga
Ale tam zaciągnął
To tam ja jak świnia.
to ty.
zaciąga kolegi, nie? Ale zaciągany był kutasek.
Słyszycie to? <laughs> Haha, siorbany flet był, kurwa.
<laughs>
To natural, nie?
No ta, to
Tak.
A.
Mikiewicz, Mikiewicz przyszedł.
A, a on myśli, kurwa, że mikro ma zmutowane, że nie o co chodzi, a słuchawki mu się rozładowały.
A co, zazdrosny jesteś, Patryk, czy co?
Ta, wiadomo, wiadomo.
Eee, Jezu, siorbesz jak kutasa w besce, no.
Nie dziwię się w sumie, nie dziwię się.
No to ty, gąska, kurwa, czekasz w sumie.
Chodził na takiego przystojniaka był.
No kurwa.
<laughs>
Dzień życia frajera, kurwa. O G kus.
Nie no, byłem ciekawy, w ilu to zrobi.
Też w dziesięciu dałem gąska. Teraz z nimi jedziemy, dawaj.
Ej, pa, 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 jebnęliśmy na Tuśkę, dobrze, Patryk.
Po czterech, wiadomo.
Kurwa, krótko, wybijajcie go, wybijajcie go.
By ty... A dobra, zresztą nieważne, nie chcę.
O, nie zesraj się.
Nie chce mi się, wiadomo, że ja jestem najlepszy, ale no co.
No, najlepszy jesteś, no dobra.
Oczywiście, że tak.
No w robieniu pały kolegom tak, jesteś wybitny, wybitny.
I to we wszystkim. To we wszystkim, no.
Oj, przesadziłem.
Kurwa, lipa.
Ale jest to jakiś patent w sumie.
<laughs> Ale poleciałem.
No prawie, gąska, prawie.
O kurwa.
To jak tam, jak tam, no. Dobrze, dobrze, widzę, dobrze.
Oj, widzowie, to co nadrobiliśmy, tu trzeba...
Lipa trochę wyszła.
A Graczu z respa wyjść nie może.
Może.
A teraz już może.
Ciągochuj dużo nadrobił? A nie, to dwa overpar tylko wyszło.
Nie, ciągochuj spokojnie.
Nadrobił ciągochuj.
Ty, trzy kurwa w trzech zrobił frajerzyna.
Jak dwa overpar? Jak w trzech zrobił, to trzy overpar powinno być.
E, nie obrażać mnie, proszę.
Nie chuja się.
Ale przecież nie obrażamy, stwierdzamy fakty.
Dziękuję.
Mówimy prawdę przecież.
Dziękuję.
To podbija, nie?
A. Dobra, testujemy.
Nie, nie podbija, nie?
Musisz trafić, bo to taki czas podbija. O, może ja w ogóle nie trafiłem.
Ja też.
Ja pierdolę, ja, ja pod tym gównem leżę. Dobra.
Kurwa, chciałem, chciałem wybić ciągochuja, ale za szybko ten...
Chcia chciałeś wybić mnie, tak?
Za, za szybko, kurwa, strzelił.
Ciągło chuja.
<laughs>
A zawsze trzech na jednego, nie? Zawsze, kurwa.
Banda łysego, nie?
Nie no, co ty, natural. Ciebie?
O, gąska, dzięki, dzięki.
Ocz.
Dałeś mi nadzieję.
Oczywiście, Patryk.
Kurwa.
A kogo?
Dobra.
Ciebie?
Książka na strzała tutaj, nie?
No ta. Będzie za mocno? Nie, idealnie.
Pokaż tabelę.
Ciągochuj prawie na czele.
Ty, pa, pa, ty, dodrabia do mnie frędzel.
No mówię, wybijać go trzeba, Andrzej, musisz, kurwa.
No przecież ja to wygram. Działajcie tam we trzech jak coś.
Nie możesz mnie poprosić, to się nie będę nic robił.
Ja cię poproszę, weź tego kurwa naturala.
Nie, nie. Ajajaj.
Kurwa, da się dobrze zrobić. Ja wiem, jak to zrobić na strzała.
O kurwa.
Ta, ty wiesz?
A ty wiesz.
Oczywiście, że wiem.
No strzała na raz pewnie jeszcze.
I zrobi kurwa w dziesięciu.
Kurwa, nie w tą stronę trochę.
Kurwa mać! Kurwa mać!
Kurwa.
Ej, ej.
<laughs>
Kurwa, nie tak.
Ty no nie mogę kurwa wyjść z tego. A jak ciasko?
Aha, chuj cię to boli.
Powiedziałbyś?
Ale zapytać możesz.
Ale zapytać właśnie.
Kurwo.
Powiedziałbyś, Patryk, czy nie za bardzo?
Kurwa, nie, dobra, nie będę tak kombinował. Kurwa, zaraz wlecę w trzydziestu, kurwa.
A to nie. Jak nie będziesz kombinował, to okej.
No wiesz, że w jednym potrafisz.
No potrafię, ale jednak, kurwa, to za ten, trzeba byłoby lepiej...
A pan ciągochuj poprosi, czy nie poprosi w końcu?
Nie, nie.
To nie poprosić, tego wyjeb.
Ty, ty natural tutaj czekasz, czy co?
Tak.
Ale Rysiu wie, jak to zrobić, kurwa.
Ja pierdolę.
On wie, jak to zrobić w
No wiem,
Co za kurwa
jednym, kurwa.
tylko kurwa...
A zespa jeszcze, kurwa, nie wyszedł idiota.
retard, nie?
<laughs> Nie, Rysiu, ty jesteś, kurwa, ale haman.
<laughs> Dobra, chuj, robię to na spokojnie jednak.
Ja.
Dygas, ty jesteś upośledzony, czy co?
<laughs> Dobrze, dobrze.
Tak poważnie się pytam.
Dobrze, Grzesiu. A Rysiu nadal na raz robi, kurwa, jak coś.
Mo- mogłeś poprosić.
Rysiu robi na strzała, widzowie.
Nie, nie dolecę. Okej, doleciałem.
Co za kurwa idiota, nie? No ja nie mogę w to uwierzyć, kurwa. Ty
Ale tej, ale nie
Kurwa, ale to
jesteś Dygas taki?
tracisz ruchów, kurwa, bo cię respi w to samo miejsce przecież.
zjebałem.
Za mocno go
Sześć razy.
No ale nie mogę do dołka wejść.
wydupcasz.
Kurwa!
Gratuluję, no już co ostatnia pozycja, że tak robisz?
No.
A wiadomo, no ty co?
<laughs>
O, już się popłakał.
Ale pytałem się, czy poprosisz, kurwa. Nie poprosiłeś, pierdol się.
A mnie bez kultury to jest, to jest kara za brak kultury, kurwa, no.
No a po co no? Aha, okej, okej, dobra.
A, Michał wyrównał, kurwa.
No jak Dygas mnie wybijał pięćset razy?
Bo ja chciałem, za mocno chciałem przekombinować to.
Ale nie musiałem tego robić, nie musiałem.
Musiałeś, musiałeś.
Nie.
Ożysz ty chuj.
O kurwa, ale przejebany ten.
Oj, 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 poniosło mnie troszeczkę.
Jakieś alternatywki tutaj, ten?
Hmm.
Ale się, kurwa, od książki odbiłem.
O kurwa, ale lipa.
Aha, ta książka jest niewidzialna.
Nie, widzialna.
Nie, no jest widzialna, tylko że...
Ja! Do... Ty, dobra, dobra, jednak w porządku.
Hmm. Aj. Zaliczy mi, czy nie? No i git. Okej, tam jest dołek.
Woo!
Dołek.
Birdie, co znaczy birdie?
Że jesteś ptakiem chyba, czy coś, nie?
Ja pierdolę.
Gdzie natural już szedł? O kurwa, kurwiliście tygrysa, lwa.
Nie.
No ale Rysio dalej swoje robi.
Czy tam małpę.
Nie no, łatwo.
Rysiu zwiedza po prostu mapę, on takich nie widział, u niego tam nie było w Krasnymstawie.
Chociaż Rysiu taki dobry jest w tą grę.
Fuck, ale zakręcił kurwa trik tej.
Ty, co on odjebał?
No ta. To z tego, jak ja mam kurwa w ośmiu. Ja pierdolę, mi Michał na sto procent wyprzedził.
I to nie o byle ile, tylko o cztery.
Aha, chłopca kurwa w czterech zrobił, co za kurwa. No to gra dla dziadka, wiadomo, kurwa.
Dobra. Który to jest ostatni?
Tak se to tłumacz.
Nie ostatni. Przedostatni.
Ty kurwa, ten dołek jest gdzieś kurwa.
Chuj wie gdzie.
Kurwa, gdzie on jest? Dobra, widzę go chyba.
Hmm.
Tylko jak to kurwa zrobić, ty?
Gdzie on kurwa jest?
Naprawdę już spadłem. O kur...
Gdzie ten dołek jest?
Chuj daleko.
Kto mnie znowu wybił? Kto mnie wybił? Jaki, dzie jaki dzieciak? Wazon?
To.
Woo!
Wy wybiłeś mnie znowu.
Nie.
Ale kurwa.
Aha, tu?
To jest dziura? Nie.
Okej.
Kurwa, miało być tak pięknie, miało nie wiać w oczy nam, a tu chuj w dupę.
Okay. Ej, za mocno, za mocno.
A tu jest spad czy co? Spad, ale nie dziura, dobra.
Jak to trzeba lecieć, kurwa?
Ojej.
Natural, co poleciał.
No lipa, lipa, bo...
O kurwa, nie dolecę. No to chuj, czekam na was.
Kurwa.
Woo!
Ty!
Jak to kurwa trzeba lecieć przede wszystkim do chuja.
Nie wiem, idź mnie jeszcze raz wybij teraz, no.
Aha, kurwa.
To może się dowiesz.
Gdzie jest Rysiu? Oj, Rysiu, Rysiu!
Ale naturalku, nie płacz tam, dobra?
Pierdolone kurwa chwasty.
Nie płacz.
A co ty was narobisz?
A.
Gąska, nie wiem, na co kurwa liczysz, że ktoś go wbije.
No liczyłem, że się odbije od ścianki, mnie chapnie, wiesz?
Piłeś dygas.
Lipa jest i tak.
Dobrze jest, bo nie prowadzisz.
No jest, a Michał pewnie kurwa znowu na farcie zrobił w czterech albo w pięciu.
Nie, bo mnie teraz wybija cały czas.
Gdzie? Ta, cały czas raz cię wybił, jedną rundę cię wybił i ryczysz.
Nie, teraz kolejny raz.
Ta, zesrałeś się jak spałeś.
No oczywiście. Ty, ty.
Masz woda? Masz woda?
<clears throat>
No wiadomo kurwa, w czterech kurwa.
Bez woda nie ma dowoda, dziadziu siedem w przewadze, kurwa!
A my wszyscy tyle samo.
Yy, what the fuck, man?
Okej, takie samo to jest, bez różnicy.
A?
Nie no, jest różnica, a nie.
Nie ma.
Nie, żadna, nie ma żadnej. O kurwa, tu są jakieś te.
Ja pierdolę, to jest krzywe.
Ja pierdzielę, no jest lipa. Jest lipa, gąska, jest lipa.
Tam jakieś rycerze pierdoleni. Dobra.
Dzięki kurwa gąska.
A ty mi pomogłeś, wiesz?
Kurwa.
Chyba na raz nie da rady tego. O, tutaj taka torpeda jest, okej.
Torpeda, torpeda.
Nie, kurwa, nie!
Okay.
Ile mam tej przewagi?
Ty, Rysiu, wpadnie? Nie.
Nie.
Siedem przewagi, no to chyba kurwa klepniemy.
No, no wygrałeś na pewno.
Spoko, no nie na ciebie czeka, tam na ciebie wazon czeka.
<laughs> Bardzo dla mnie
Ja pierdolę, nie musisz, Grzesiu.
A to
czeka?
Eee.
czekaj tam, no spokojnie.
Daj na fulla na Tuśka. O.
Kurwa mać.
To za kretyniak jebany.
O, jednak nie czeka.
Dobra, to ja drugie miejsce, no co?
Ja nie, ja nie potrzebuję czekać, bo cymbałek tam nie wskoczy.
Ja pierdolę.
No Michał by musiał kurwa w ogóle tego nie przyjść, żebym ja to wygrał.
Kretyniak to cię robił po pierwsze ciastko.
<laughs>
<laughs> Wiesz o tym?
Wiem, że cymbałka kolejny raz wybije.
A to wazon powiedział.
Kurwa, wtoczyło go.
Dobrze. Siedem, czyli mamy tą przewagę. Ciastko by musiał jebnąć w jednym, ale na coś odjebać, więc trzeba szybko uciekać.
Nie, co ty, co ty. Ty masz pierwsze miejsce, ja mam drugie.
Ty wygrałeś, ty wygrałeś.
The boss is here, motherfuckers. Motherfuckerski motherfucker. Wy nie kojarzycie, ale na YouTube taki.
<laughs> O, wpadł.
A, wpadł. No nic, dziękuję, pozdrawiam. Król Golfika jest one and only.
No i Gąska drugi.
Nie no, natural, wytłumacz,
O kurwa, ty.
Natural na końcu, bo jest najsłabszy z nas wszystkich.
czemu Graczol wygrał.
Mam nadzieję, że nie było przesteru, bo głośno mikro ustawione.
Wiadomo.
Oklaski dla Michała. Dzięki za oglądanie, widzowie, łapka w górę.
Brawo. No, gratuluję, gratuluję, no.
Jak chcecie więcej golfa, dajcie znać w komentarzu. Pozdrawiam serdecznie, siemanko.
Nie wiem.
Elo.